A co jeśli...
Chuj w to.
Nie boisz się kontrowersji?
Chuj w to. Serio. Chuj we wszystko. <laughs> Stale mieszka w twoich myślach, ciężko przyznać to. Tak obecna w swoich zmysłach, gdy znów zmyślasz coś. Zmęczona tą grą, chcę, byś dostrzegł ją. Twą skorupę demaskuje uniesioną brwią. Musisz skumać to nie misja, ziom. Serce daję ci na dłoni, weź i przystaw swą. Nie chcesz przystać, ho? Tłumisz kłamstwa swą. Jakbyś gówno brisem spryskał, średni pomysł, co? Chujowy.
Nie ujarzmisz jej w domysłach, tu nie o to cho. Gdy ty gubisz się gdzieś w myślach, ona czuje to. Skoro nie jest taka bystra, przyznaj, czemu właśnie wyszła stąd?
Z gracją robi zwrot i świadomie pryska, bo żadna to bezpieczna przystań. Chcę jedynie, żebyś bardzo, bardzo kochał ją. A tu presja jak na igrzyskach. Marzysz, żebyś mocno, mocno ją w ramiona wziął. Bluzeczkę zdjął, złapał za szyję. Dobra, w tym momencie będę musiał zrobić stop, bo za bardzo się rozmarzyłem.
Jeżeli wypadnie reszka, to wygrywasz i daruję ci życie.